Już po raz piąty Stowarzyszenie Grupa Ratownicza Paramedic przeprowadza zbiórkę dla potrzebujących dzieci. Do tej pory finał akcji Paczka dla Dzieciaczka odbywał się w hali łuczniczej. Jednak w tym roku obecna sytuacja zmusiła organizatorów do zmiany formy przebiegu akcji. Jak czytamy na ich Facebooku, mamy świadomość, że w tym trudnym dla nas okresie jest wiele rodzin, które potrzebują naszego wsparcia. Dla pierwszych pięciu osób, które wpłacą kwotę dwieście złotych, zapewniona zostanie wejściówka do klubu muzycznego Centrala, gdzie odbywać się będzie nagranie koncertu Czesława Mozila, które w późniejszym terminie będzie dostępny na stronach organizatorów. Za wpłaty w kwocie minimum pięćdziesiąt złotych zagwarantowano specjalną koszulkę. Osoby, które chcą uczestniczyć w koncercie lub zdobyć koszulkę, proszone są o wysłanie potwierdzenia wpłaty na adres ratownictwo kropka paramedic małpa gmail kropka com. Wszelkie informacje dotyczące akcji Paczka dla Dzieciaczka znaleźć można na Facebooku Stowarzyszenia Grupa Ratownicza Paramedic. Finał akcji odbędzie się dwudziestego ósmego marca.